Andrzej, przecież chodziliśmy razem do Rejtana. Byliśmy tacy dumni, że potomek rodu słynnych krakowskich prawników chodzi do warszawskiego liceum. Byliśmy dumni, że jesteś prezesem Sądu Najwyższego i teraz coś ty zrobił. Jednym zdaniem przekreśliłeś dorobek całego swojego życia. Przecież pomyśl o swoich przodkach. Jak ty im spojrzysz w oczy? Pomyśl o swoim synu. Jak on się będzie tłumaczył, że jego ojciec nie zna podstawowych pojęć prawnych. Pomyśl o tych młodych prawnikach, którzy uczą się, uczą się, studiują i słyszą to, co powiedziałeś. Przecież ty, prawnik, chcesz przekazać oczywiste uprawnienia władzy sądowniczej, chcesz przekazać władzy ustawodawczej, temu gronu krzykaczy wiecowych w Sejmie. Przecież to wstyd. Po prostu wstyd mi za to. Spuściłeś do kibla dorobek pięciu pokoleń swojej, swojej rodziny. Andrzej, tego tak nie można zostawić. No, powiedz, że ci sztylet jakiś mason przyłożył do pleców, że ci y, upili cię, czy że zahipnotyzowali. No tego tak nie można zostawić.